Anna Dmowska, witam w programie Gość Telewizji Siedlce. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Mirek Greluk. Witam.
Witam serdecznie.
Zastanawiałam się, Mirku, czy przedstawiając Cię na początku programu powinnam wymienić wszystkie profesje, którymi się zajmujesz, czyli powinnam powiedzieć przed Państwem Mirosław Greluk, znany siedlecki artysta, malarz, menadżer, animator kultury, działacz społeczny, ale stwierdziłam, że nie muszę. Stwierdziłam, że masz już na naszym rynku, przynajmniej siedleckim, taką wyrobioną markę, że mówiąc Mirek Greluk już wiadomo, co się za tym kryje. Czy odczuwasz to tak samo? Czujesz, że już twoje nazwisko jest jakąś marką?
Znaczy to jest praca moich 25 lat właściwie, czyli najpierw praca jako artysty malarza, przez co już zdobyłem sobie jakąś markę artysty. Potem praca w tej dziedzinie charytatywności, czyli grelowiska, które są realizowane od 13 lat. No i teraz to wszystko jakby się połączyło w jedną całość, czyli każda cegiełka jest tym murem i to jest Stowarzyszenie Promocji Mistrzów Masters Promotion.
Grelowiska to artystyczno-towarzyskie, a przede wszystkim charytatywne spotkania organizowane od lat przez Mirosława Greluka, kawalera Orderu Uśmiechu i siedleckiego artystę. 23. już Grelowisko, które odbyło się w ubiegłym tygodniu w hotelu Everest w Węgrowie, przebiegało pod hasłem Gwiazdy sportu dzieciom. Przyjechali legenda kolarstwa polskiego Lechosław Michalak, wieloletni uczestnik Tour de Pologne Grzegorz Weiss, sztangista Robert Dołęga i czterokrotny mistrz świata w kickboxingu Piotr Siegoczyński. Koszulkę przekazała także czołowa polska siatkarka Mariola Zenik. Dochód z aukcji w wysokości około 30 tysięcy złotych przekazany zostanie na specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Węgrowie, Wołynieckie Stowarzyszenie Równy Start na leczenie 9-letniego Damiana chorego na białaczkę oraz na cele statutowe Stowarzyszenia Promocji Mistrzów Masters Promotion. Gwiazdą artystyczną wieczoru był iluzjonista Arkadiusz Cywiński, który wprowadził gości w świat magii i czarów. W specjalnym projekcie wokalnym nawiązującym do repertuaru Marleny Dietrich oraz lat 20. i 30. ubiegłego stulecia wystąpiła siedlczanka Marlena Uziębło. Odbył się również pokaz mody firmy Agutti i projektantki Gosi Jarosławskiej z Siedlec. Szersza relacja z Grelowiska w Węgrowie niebawem na naszej antenie w innym programie.
Jestem w kilkunastu stowarzyszeniach w Siedlcach, bowiem zaszczepiam ludzi aktywnością, radością, działaniem i te stowarzyszenia zapraszają mnie do bycia ich członkiem, założycielem czy członkiem już będącym i bardzo mi jest miło z tego powodu. Natomiast ja bym się określił takim człowiekiem multimedialnym, Działającym bardzo szeroko, czyli kultura, sztuka, sport, charytatywność, działania społeczne, no także samorząd, bo przecież byłem w poprzedniej kadencji radnym i bardzo, bardzo mnie to pociągało i uważałem się bardzo potrzebny w tym. Stąd w stowarzyszeniu mogę się realizować pełniej, no bowiem tutaj są inne przełożenia. To jest już sztab ludzi, to jest biuro, to jest sformalizowane. Mamy grono biznesu wspierające, współpracujemy z samorządami oczywiście, ze znanymi sportowcami, artystami, malarzami, piosenkarzami, wokalistkami. No i możemy występować o projekty unijne, bowiem stowarzyszenia mają tę możliwość, że czy do Urzędu Marszałkowskiego, czy do Interregu, czy do innych takich propozycji i stąd możemy czerpać, a przez to promować młodych ludzi w różnym działaniu. Czyli to jest bardzo szeroka działalność. Kultura, sztuka, samorząd, turystyka, ludzie biznesu, społecznicy, samorząd. My wszędzie właściwie możemy się odnaleźć.
Dużo tematów poruszyłeś, może tak od początku. Wspomniałeś, że bycie radnym podobało ci się, czyli jakiś ewentualny powrót do polityki nie jest wykluczony?
Znaczy dla mnie bycie radnym to jest kolejny krok w życiu społecznym, samorządowym, nie polityka. Broń Boże. Choć słowo polityka oznacza pewien program w swoim życiu, w swojej działalności. No moim programem jest działalność na rzecz dzieci, jeśli tak nazwać politykę. Natomiast uważam, że jestem na tyle tu potrzebny w sensie trzeźwości umysłu to raz i to, że jestem niezależny, bo ja od nikogo jestem niezależny, ja nie jestem w żadnej partii, nigdy nie będę, a chcę być tam, gdzie są ludzie właściwie działający. Więc przy też mojej działalności charytatywnej ja jestem ze wszystkimi, którzy chcą pomagać, którzy chcą być, którzy chcą coś ofiarować z siebie, a nie negować, że ktoś jest z prawa czy lewa. Ja jestem ze wszystkimi, którzy chcą coś zrobić dobrego. Więc jeżeli dane mi będzie dalej być w Radzie Miasta, to skorzystam z tego. Natomiast ja mam tyle do roboty, że naprawdę moje bogactwo przeżyć działalności jest tak wielkie, że naprawdę będę miał co robić.
Mirek powiedział, że działa w kilkunastu stowarzyszeniach. Jak to jest? Nie potrafisz odmówić wszystkim ludziom, którzy proszą cię o pomoc? Czy wierzysz ciągle, że możesz pomóc naprawdę wszystkim dookoła? Skąd znajdujesz czas na tyle stowarzyszeń?
Znaczy przyznam się, że mam taki komfort, że jako artysta malarz wykonuję zawód wolny. Czyli malując obrazy, sprzedając je, jakoś się tam utrzymuję. A mi do życia niewiele potrzeba. Moim bogactwem są moi przyjaciele, moje imprezy, moje idee, radość dzieci, którą przynoszę poprzez różne działania, bowiem to wszystko jest w naszych umysłach, a nie na karcie kredytowej. Stąd ja naprawdę jestem szczęśliwym człowiekiem i odczuwam tą szczęśliwość. Oczywiście Też mam ten komfort, że żyję z moimi wspaniałymi rodzicami w ich mieszkaniu. Właściwie to oni są moimi największymi darczyńcami, że ja u nich jestem, a ja za to mogę siebie dawać innym ludziom i chociażby dzieciom.
Balansujesz trochę na granicy sztuki, trochę biznesu. Nie kusi cię, żeby jednak do tego biznesu się bardziej wepchnąć, że tak brzydko powiem?
Nigdy nie miałem szczęścia do biznesu w sensie, że sam bym stworzył firmę, która by dużo zarabiała, bo wtedy bym się zajął tylko sobą, tak podejrzewam. Ale ludzie biznesu dla mnie, ci, którzy naprawdę od samego początku, od zera doszli do czegoś, są ze mną. I mam ich bardzo dużo przez te 13 lat i naprawdę to dzięki nim realizuję swoje imprezy, bo to oni najbardziej odczuwalnie pomagają przy moich grelowiskach, festiwalach dziecięcych, teraz przy tych plenerach malarskich, przy tych galach, gdzie możemy sportowców promować. I bez biznesu my nic nie zrobimy. Nie starcza pieniędzy z samorządu, z państwa, choćby nawet i na domy dziecka, na szkoły specjalne. Ten biznes zawsze będzie proszony o to, żeby wspomóc. I ja bardzo szanuję tych ludzi i jestem z nimi i nimi się otaczam. Ubarwiam im życie, nie ukrywam, a oni mnie wspierają i moją działalność, i moje idee. Ale jeżeli te idee można przełożyć jeszcze w edukację artystyczną, że ci ludzie zakupują obrazy, otaczają się dobrą sztuką, że ze mną pojadą do szkół specjalnych, pobawią się z dziećmi, bo to jest rzadkość, bo ktoś może pomóc, dobrze, ja ci dam parę złotych, jedź, ale ja nie pojadę do tych dzieci, nie chcę patrzeć. A moi przyjaciele jeżdżą. I te dni radości, które organizowaliśmy w Jaworku czy w Siedlcach, polegały na tym, że ludzie biznesu ze mną jechali i byli dla tych dzieci przez cały dzień. I to jest piękne w tej działalności. 600 zł po raz pierwszy.